Strój sandomierski, jeden z moim zdaniem najpiękniejszych strojów ludowych, a równocześnie jeden ze strojów, przynajmniej tutaj na Kielecczyźnie, który zanikł najwcześniej. Może to dlatego, że strój sandomierski występował, no jak sama nazwa wskazuje, okolice Sandomierza, później wzdłuż Wisły na lewym brzegu. W tych rejonach południowo-wschodniej Kielecczyzny. Także od południa on graniczył ze strojem krakowskim, a więc nie dziwota, że ten strój krakowski ekspandował i to mocno na tereny sandomierskie, ale również przez Wisłę ze strojem lasowiackim. Bardzo, bardzo pięknym, choć w dużej mierze bardzo tradycyjnym, jeśli chodzi o wykonanie, jeśli chodzi o wzorzec, jeśli chodzi o tkaniny. Strój sandomierski, proszę Państwa, kobiecy, no najbardziej się tu rzuca w oczy tak zwana łoktusza albo płachta, rodzaj szala, długiego, prostokątnego szala z płótna białego, wzdłuż jednego z dłuższych boków wyszywane haftem angielskim na całej długości. To jest, proszę Państwa, coś pięknego. I tę łoktuszę noszono albo tak, jak tu widzimy, na głowie i na ramionach, albo tylko na ramionach. To zależnie od pogody, od chęci, od lokalnych mód. W każdym razie jest to jeden z najstarszych elementów w ogóle w ubiorze kobiecym, włościańskim, nie tylko zresztą występujący u nas na Kielecczyźnie, ale w Polsce wschodniej, Polsce południowo-wschodniej takie tego typu płachty, łoktusze, szale bywały używane. Do tego jest oczywiście gorset, bardzo skromny, widzicie Państwo, sznurowany z kaletkami, ale w ogóle praktycznie bez żadnych ozdób. Najczęściej w kolorze zielonym, ale bywały i inne jakieś takie stonowane kolory. Do tego jest biały fartuch płócienny i spódnica, długa spódnica, jak widać tutaj, ponieważ jak mówiłam, ten strój sandomierski, on w zasadzie wyszedł z użycia już na przełomie wieku XIX i XX, a w zasadzie w końcu wieku XIX, a wtedy jeszcze długość spódnic kobiecych no, sięgała tak prawie, że czasami nawet do kostek. To dopiero wiek XX przyniósł skrócenie spódnic w strojach ludowych. No i strój męski, też bardzo elegancki, bardzo piękny, jasna sukmana z takiego płótna, sukna w kolorze ecru, wyszywana tutaj przy Mankietach i tutaj na klapach. Do tego jest koszula, koszula noszona na spodnie. Tam jeszcze nie było tego wpuszczania w spodnie, to też jest jeden ze starszych, że tak powiem, elementów w ogóle ubierania się męskiego. Ciemne spodnie, buty z długą cholewą i proszę Państwa, do tego jest na głowie, tutaj mamy kapelusz słomiany, ale mogła być też czapka, w późniejszych czasach to już była czapka maciejówka, czasami również wysoka czapka z sukna brązowego, zwłaszcza gospodarze starsi nosili takie czapki. No ale zwłaszcza latem to preferowano w stroju męskim kapelusze słomiane. Tutaj widzimy jeszcze bardzo, wracając do stroju kobiecego, taki element, który gdzie indziej w zasadzie oprócz stroju krakowskiego może nie był już praktykowany tutaj u nas na Kielecczyźnie, mianowicie kryza, duża kryza, którą noszono do koszuli bez kołnierzyka. Koszula miała tylko stójkę bądź oszewkę, ale na to zakładano właśnie taką sporą dosyć kryzę i dopiero na to jakąś biżuterię. W tym przypadku mamy tutaj te dmuchane, szklane korale w różnych kolorach.